Hej, hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie. Piątego już grudnia. Jutro są Mikołajki. No. No, już piątego grudnia, piąty. No, już fajnie, fajnie. Słuchajcie, e, rozpoczynamy vlogmas. Zapraszam Was do oglądania. Weźcie sobie kawkę, herbatkę, wodę, kolę, jakąś tam napój i co? Ciacho może do tego. I ja Was bardzo serdecznie zapraszam i życzę Wam miłego oglądania. No dobrze, słuchajcie. Ja już wyciągnęłam z rękawiczki herbatkę. Herbatka dzisiaj jest taka, ja ją bardzo lubię. Jest to herbatka firmy Tekhane o smaku y, pomarańczy. Bardzo ją lubię. Y, ma taki posmak, słuchajcie, naprawdę pomarańczy. Y, jest bardzo dobra, ja ją bardzo lubię, także sobie ją zrobię za chwileczkę. To dzisiaj mamy herbatkę pomarańczową. E, tak. No i zobaczmy, co się kryje dzisiaj w kopercie. Zobaczmy, co jest w środku. Już widzimy, że jest zdrapka za trzy złote i zdrapka za złotóweczkę. Koperta jest już pusta. Odkładam ją na bok. No i my dzisiaj będziemy drapać zdrapkę e, Szczęśliwa linia za, z numerem siedemdziesiąt jeden, e, z numerem siedemdziesiąt jeden oraz zdrapkę za złotówkę Uśmiechnij się z numerem siedemdziesiątym trzecim. No dobrze, to co, ja pójdę mm, teraz zrobić herbatkę i jak zrobię herbatkę, to zobaczymy, co dzisiaj będzie w kalendarzu Rituals. No dobrze, e, teraz wo- właśnie gotuje się woda na herbatkę, a my w tym momencie e, w takim razie zdrapmy sobie może kolejne okienko z numerem pięć w świątecznym kalendarzu. No, co tu będzie dzisiaj? Patrzymy. A mamy lizaka, laseczkę, Candy Cane, a pod nią trzysta złotych. Mhm, no dobrze. trzysta złotych to to chyba nie jest taka cukrowa laska, tylko chyba taka zawieszka może do bransoletki na przykład, czy do naszyjnika, albo kolczyk złoty prawdziwy, srebrny. Jestem, jestem. Herbatka zrobiona. Pomarańczowa. Niech się parzy. Niech się parzy.
Słuchajcie, wezmę albo najpierw pokażę wam, kto znowu nas odwiedził. Zobaczcie, mamy krz-, krza-, skrzata. Znowu skrzat nas odwiedził. No i mam nadzieję, że tym razem przyniesiesz mi szczęście, co? No mam nadzieję, że przyniesie nam skrzat szczęście. No dobrze, odkładam. I, yy, i co robimy najpierw? A może weźmy zdrapeczkę, zdrapmy. Najpierw. Okej, i drapiemy zdrapkę uśmiechnij się. Uśmiechniemy się, jak myślicie? No może, kto wie, kto wie. Mamy tak. Yy, musimy znaleźć trzy takie same symbole. U, a ja już tutaj jedną literkę prawie zdrapałam. Musimy znaleźć trzy takie same symbole. A mamy torbę, wodę i klapek. Na razie wszystkie są różne symbole. No i teraz dół. Woda po raz drugi. No, klapek po raz drugi. Pewnie torba. Nie, ananas. No cóż, ee, zdrapeczka za złotóweczkę jest pusta, ale kto wie, może Dash przyniesie szczęście nam szczęśliwe linie, ale zanim to, to sobie właśnie otwórzmy dzisiejsze pudełeczko. Ja już się, o, zdejmuję, bo tutaj było yy, blisko z tej strony, tutaj. No i zobaczmy, co jest w środku. Znowu takie piękne opakowanie. Znaczy, yy, zamknięcie, tak? Pięknie to wygląda. Taka różyczka, taka spirala, pięknie. I otwieramy. Podobnie wygląda tak jak wczoraj. No ale dwóch takich rzeczy to na pewno by mi dali. I co my tutaj mamy, moi kochani? Uuu, la la, no chyba się doczekałam, proszę Państwa. Doczekałam się. Mamy tutaj, mamy tutaj e, The Ritual of Jing, e, Your Bath to Inner Peace, Sleep, Siren Foaming Shower Gel. Słuchajcie, to jest e, żel, taka e, pianka do mycia, e, taki jakby żel, mm, w środku jest chyba płyn, tak naprawdę, a ten tutaj Spryskiwacz, dozownik nam będzie robił piankę. Super. Bardzo jestem zadowolona i mamy tutaj święte drzewo. Święte drzewo. Wiecie, jak to jest z tym tłumaczem? Tele, y, y, aparatem, nie? Przez aparat. Potem jeszcze wpisałam ręcznie y, i faktycznie święte drzewo i lawenda. Może bardzo ładnie pachnieć. No. I mamy tutaj mm, pięćdziesiąt mililitrów. Bardzo fajnie. Super. Ritual of Jing. Pianka pod prysznic. Super. Bardzo się cieszę, naprawdę, bardzo się cieszę. Yy, ja nie wiem, nie pamiętam, czy ja wam wczoraj mówiłam. Znaczy, mówiłam wam o praniu, yy, że użyłam tego płynu do prania, yy, który był chyba przedwczoraj. Czy, tak, przedwczoraj był ten płyn do prania. To wam o tym mówiłam, że pięknie pachniało pranie. Ten płyn do płukania, co był pachnący. Eee, czy nie mówiłam? Dobra, jak nie mówiłam, to szybko powiem, że um, no, że e, doda, dodałam po prostu e, tego płynu do płukania, tak? E, wlałam i no, pranie pachniało, ale mm, nie oszukujmy się. E, pranie też e, pachnie po innych różnych pra, e, płynów, po, po innych różnych e, płynach, tak, do płukania. To nie tylko tak, że to. No, jakiś inny, tak, się kupi też, to też się będzie ładnie pachniało, no. Pachnieć. Także tak. E, a w, wczoraj zapaliłam świeczkę. E, moment, która to była? Waniliowa. Wczoraj zapaliłam świeczkę waniliową. Słuchajcie, tak na początku, no to wiadomo, no to nie czuć. Ale potem e, wyszłam z swojego pokoju, e, trochę tam mnie nie było. No i ja wchodzę do pokoju, a tu jak pięknie pachnie. Mm. No po prostu cudownie pachnie, naprawdę. No dobra, to tak, e, rytuał otwarty. E, herbatkę zaraz się napiję. I został nam tylko... Zostały nam szczęśliwe linie z rabka. No dobrze, to w takim razie biorę ten drugi drapak. Przybliżam.
No, no, no. Proszę mi się tutaj nie trzęść. O, dobra, jest dobrze. I, i drapiemy. No to życzę Wam miłego oglądania, bo tutaj trochę się zejdzie. A, tak w sumie będzie szybciej. Po dwa symbole będę drapała. A szukamy tęczy i złota. Mm, a tutaj tak. Yy, nie ma ani tego, ani tego. Tutaj również. Tu jest złoto. I tu również jest złoto. A tęcza? Tęcz nie ma. I tutaj, tutaj też nie ma, czyli tak na początku słabo. Kolejne dwa symbole to wiśnia i dzwon. I tak, yy, tutaj nie ma. Tu jest dzwon. Jeden i drugi. Ale wiśni nie ma. Ale za to tutaj jest wiśnia. Tu jest wisienka. Yy, ale natomiast dzwona nie ma tutaj. I tutaj jest wisienka. No i bardzo fajnie. Kolejne dwa symbole to arbuz i jabłuszko. I tak, yy, tutaj nie ma, tutaj yy, również nie ma. O, zobaczcie, wiśnie. Przegapiłam. Yy, arbuz i jabłko. Tu jest arbuz. Tu jest arbuz. No nie, nie ma. Jabłuszka. Trudno. Teraz szukamy korony oraz biedroneczki. I tak, tutaj na górze znowu nie ma. Tutaj yy, nie ma. Korona i biedronka. I tutaj również nie ma. A tu też nie ma. Ajajaj. Pomarańcza i klucz. Pomarańcza i klucz. Znowu nie ma. Ale za to tutaj jest klucz i tylko nam brakuje gwiazdy. Eee, tutaj nie ma, a tutaj też nie ma. Ajajaj.
I mamy teraz, szukamy kwiatuszka i trefla. No w końcu tutaj na górze coś jest. Trefl. A i drugi trefl jest. Mm, kwiatka nie ma. Tutaj nie ma. E, tu jest trefl. I tutaj nie ma. Biedronka była wcześniej. No dobrze. To drapiemy. Kolejne. Biedronka i słoneczko. I tak. Yy, cytryna i słońce. Tutaj jest cytryna. Słońca nie ma. Ale za to tutaj jest słońce. Jest słońce, ale tutaj za to natomiast cytryny nie ma. Tutaj nie ma ani tego, ani tego, a tutaj jest i to, i to. Tak na zmianę. Ok. I lecimy dalej. Następna para to truskawka i winogrono. I tak, tutaj jest truskawka i będzie brakowało tylko ananasa. Yy, truskawka, winogrono. Tutaj jest winogrono. Tu jest truskawka i brakuje diamentu. Truskawka i winogrono. I tu jest winogrono. Ok. I lecimy dalej. Szukamy piku i serca. I pik mamy tutaj. Tu nie ma nic. Tutaj jest serce. Ok, i nic więcej. I tutaj jest pik i brakuje gwiazdy do linii. Yy, I wszystko. Przedostatnia para to kości i słoń. Tu nie ma. Tutaj no niestety również nie ma. Tutaj są kości.
I tutaj jest słoń. I ostatnia para to śliwka, której chyba nie kojarzę w ogóle. I księżyc. Księżyc jest tu. Księżyc i śliwka. Tu jest księżyc i brakuje ananasa. Mm. I tu jest księżyc i brakuje diamentu. No, mówi się trudno, zdrapka jest pusta. Litery kontrolne S i D. No, może następnym razem się uda. Trudno. Może następnym razem się uda. No na szczęście to tylko dzisiaj wkład był cztery złote, więc no, no nie jest aż tak żal, tak. No mam nadzieję, że jutro coś będzie w Mikołajki. No w Mikołajki, no to musi być coś. Mm, tak w ogóle to e, jeśli ktoś mnie ogląda od początku mojego kanału, to dwa lata temu w Mikołajki e, wygrałam stówę, pamiętam, w... He, oj, tych zdrapek było dużo. Super siedem siedem siedem, Ekstra siedem siedem siedem, Premia siedem siedem siedem. Um, nie pamiętam, która to była, ale to było dwa lata temu i wygrałam właśnie stówkę. Bardzo się cieszyłam, bo to była moja pierwsza stówka wygrana. No. Ładnie, ładnie wtedy było, ładnie. Ale ja zauważyłam, słuchajcie, że ja na vlogmasach, yy, zdrapmasach, vlogmasach, dobra, mylę się. Yy, fajne wygrane mi się trafiają. Powiem wam, że przed zaczę- rozpoczęciem nagrywania zdrapmasów to jakoś tak zdrapki mi rzadko coś dawały. Yy, no zwrot, no tak, no tak pół na pół, ale żeby coś ponad zwrot, to naprawdę ogółem słabo było, powiem wam. Naprawdę. Słabo było. A tutaj, słuchajcie, no pięknie. pierwszego grudnia to już w ogóle e, bardzo ładnie. Ta premierka zdrapki ładnie dała. No, naprawdę. E, no a rok temu przecież, który to był? szesnasty? Chyba szesnasty. szesnastego grudnia, no, pobiłam rekord. E, wcześniej to bu- moim rekordem była stówka, a teraz moim rekordem jest pięćset złotych. No pięknie, naprawdę. Bardzo ładnie, ja w szoku byłam, cała zdrapka pełna. Ja więcej nie będę nic mówiła, żeby nie... że jak ktoś oglądał to, żeby miał niespodziankę. Wchodźcie na yy, Zdrapmas z zeszłego roku. Chyba szesnastego yy, To był dzień Zdrapmas szesnaście. Naprawdę piękna wygrana. No i pobiłam rekord swój, yy, moja największa wygrana. No dobra, słuchajcie, yy, wszystko, wszystko chyba. Yy, szybciutko tutaj, o, zgarnę. I co? I próbujemy herbatki, chociaż ja już ją znam. Wiem, jak ona smakuje. No, bardzo dobra. Naprawdę bardzo dobra, ja ją lubię. Mm. No i tak. Może nie czuć tutaj to intensywnego takiego smaku pomarańczy, ale może coś tam troszeczkę taki aromacik jest, jest. Dobra, słuchajcie, yy, to co? Robimy podsumowanie. W zdrapkach nic nie było, w kalendarzu świątecznym. Yy, w kalendarzu świątecznym, bo ja już zapomniałam. Yy, a, lizak był. Laska, taka candy cane. Yy, był. Była. Yy, więc tutaj no nic się nie trafiło. Yy, szczęśliwe linie puste niestety. Uśmiechnij się zdrapka też niestety pusta. No ale za to mamy dzisiaj w końcu pierwszy kosmetyk w y, kalendarzu Rituals. I mamy piankę pod prysznic do mycia. No super, pięćdziesiąt mililitrów. Super, bardzo fajnie. Święte drzewo i lawenda. Bardzo fajnie. No, cieszę się bardzo. Super. Dobra, to ja Wam życzę miłego wieczorku i do zobaczenia do jutra. Pa, pa!